Cześć, witam Was serdecznie na kanale Porady Instruktora Nauki Jazdy. Dzisiaj temat związany z bezpieczeństwem ruchu drogowego, a dokładnie spróbujemy sobie odpowiedzieć na pytanie, dlaczego starsi kierowcy jeżdżą wolniej? No właśnie, słuchajcie, dlaczego oni jeżdżą wolniej, nie? I teraz, bo większość zauważyłem, często spotykam się z takimi stwierdzeniami, że o, ten starszy pan jedzie wolno, tak, to on stwarza tutaj zagrożenie w ruchu drogowym, tak? I teraz spróbujmy sobie od razu odpowiedzieć na jedno pytanie. Kto jeździ bezpieczniej? Starsze osoby, tak? Czy może młode osoby, nie? No i tutaj, słuchajcie, ktoś powie, no bezpieczniej jeżdżą młode osoby, ponieważ one mają, no co, no wszystko co najlepsze, tak? Są młodzi, mają lepszy wzrok, lepszy słuch, mają o wiele, co o wiele, co o wiele? <laughs> Oj, jakiś bąk mnie tutaj atakuje. No słuchajcie, no młode osoby, wiadomo, są bardziej zwinne, tak, ponieważ są młode, no więc na pewno czas reakcji będzie bardzo szybki, a faktycznie starsze osoby, ten czas reakcji się wydłuża, już to zdrowie nie jest takie, już troszeczkę się nie dowidzi, a to okulary, a to to, a to tamto. No i słuchajcie, okazuje się, że jednak statystyki mówią wyraźnie, że osoby starsze jeżdżą o wiele bezpieczniej niż no, osoby młode. No to dlaczego, skoro przecież te osoby starsze z racji wieku, z racji różnych chorób, no często mają czas reakcji bardzo wydłużony, no więc o co chodzi? No i słuchajcie, niestety statystyki mówią, że no to młodzi kierowcy robią najwięcej wypadków. Więc tutaj kto jeździ bezpieczniej? Odpowiedź jest prosta. Bezpieczniej jeździ ta osoba, już nawet pomijając, czy to jest to osoba młoda, czy starsza, bezpiecznie jeżdżą osoby, które przestrzegają przepisów ruchu drogowego, które jeżdżą zgodnie z przepisami ruchu drogowego, którzy nie przekraczają nadmiernie prędkości, tak? I tyle, i tyle. I teraz jeszcze, słuchajcie, no dobra, ja też sam wiem po sobie, no ale dlaczego te starsze osoby jeżdżą wolniej? Troszeczkę to wynika, przynajmniej u mnie, wynika to po prostu z lenistwa, tak? Jeżeli ja jeżdżę wolniej, to ja nie muszę tyle myśleć, bo mi się nie chce myśleć. <laughs> Już tu muszę myśleć, jak nagrywam te filmiki. A tak ogólnie to mi się nie chce myśleć, nie? I sobie ja spokojnie jadę, puszczam sobie jakąś muzykę, jestem wyluzowany. Zauważcie, że szybka jazda powoduje, że muszę szybciej podejmować różne decyzje, szybko myśleć. Czas reakcji, no mój czas reakcji już nie jest taki, jak miałem 18 lat czy 19, a więc wiem o tym, że muszę jechać wolniej.
Bo mój czas reakcji jest wydłużony, bo już mam po 50, a w związku z tym nie chcę nikomu krzywdy zrobić, ani samemu sobie, tak? Więc trzymam odległość przed samochodem, który przede mną jedzie, tak? Odpowiednią odległość, nie? Nie jest to 10 czy 5 metrów, nie? Chyba że w korku stoję. Po co? Słuchajcie, żebym zdążył zareagować. I podejrzewam, że starsze osoby 50, 60, 70 letni kierowcy dlatego tak robią, że jeżdżą wolniej, tak? I się okazuje, słuchajcie, że ten kierowca, który ma tam 65 lat, jedzie w Super Punto, jest mniej narażony na to, że zginie, niż młody gniewny, który jedzie, słuchajcie, w jakimś super, super samochodzie, tak? Mimo że jego czas reakcji jest naprawdę moment. No ale co z tego? Co z tego, słuchajcie? Co z tego, jak... No niestety. Dobra, mam nadzieję, że przekonałem Was do tego. Tutaj chcę Was też przekonać do tego, żeby jeździć troszeczkę wolniej. Po prostu zgodnie z przepisami ruchu drogowego. I tyle, to wystarczy. Szczególnie na obszarze zabudowanym jest to ważne, bo w każdym momencie nam może ktoś wyskoczyć, jakiś dzieciak zza samochodu, tak, na hulajnodze i tak dalej, i tak dalej. A teraz z tymi hulajnogami wiadomo co jest, nie? Padają tak samo rowerzyści, nie? No ten ruch drogowy jest o wiele szybszy, więc jest potrzeba bardzo szybkiej reakcji, a nie zawsze możemy zareagować szybko. Jak jedziemy, słuchajcie, z nadmierną prędkością, to zawęża nam się pole widzenia. No i tego się nie oszuka. Taki mamy wzrok i niestety, to już mówiłem kiedyś w poprzednich odcinkach o tym, że my nie łapiemy wszystkiego tak jak patrzymy, tak jak film łapie, nie? Że tak jak robimy zdjęcie, że my patrzymy szerokopasmowo. No niestety nie. Nasz mózg jest tak stworzony, że my poszczególne bodźce odbieramy, tak? I szczególnie ruch, nie? Bo my jesteśmy ssakami, wiadomo, kiedyś żeśmy polowali. Jeżeli coś stoi w miejscu, jeżeli taki człowiek stoi w miejscu, to my go nie widzimy, że tak powiem, jak dość szybko jedziemy, nie? Natomiast jeżeli on jest w ruchu, no to jest większe prawdopodobieństwo, że dostrzeżemy tą rzecz, ten samochód, tak, czy takiego pieszego, czy rowerzystę. Więc tutaj zauważcie, że jeżeli dana osoba stoi przed przejściem dla pieszych, my mniej na nią zwrócimy uwagę niż na osobę, która dochodzi do tego przejścia. A wiadomo, że i w jednej, i w drugiej sytuacji pieszy ma pierwszeństwo. Więc tutaj warto po prostu, jeżeli jedziemy, warto jeździć po prostu z bezpieczną prędkością, o tak to powiem, nie? Bezpieczną prędkością, czyli taką prędkością, dzięki której będziemy mogli w sytuacji jakiegoś zagrożenia, gdy ktoś po prostu wyjdzie nam na ten chodnik, a my dość szybko jedziemy, no to niestety dojdzie do tragedii. A bezpieczna prędkość to jest taka, kiedy my możemy zawsze odpowiednio zareagować, żeby nic nikomu się nie stało. Do tego Was szczerze, słuchajcie, zachęcam.
I ja powiem tu od siebie, jako też kierowca zawodowy, już ponad 10 lat jestem kierowcą zawodowym. Tak naprawdę ja jeżdżę troszkę wolniej, dlatego że po prostu z lenistwa. Również dlatego, że właśnie mój czas reakcji jest mniejszy. Już jest mniejszy. Nie jest już taki właśnie, jak miałem 18 lat, o czym już mówiłem. Dlatego też jeżdżę wolniej, żeby po prostu spokojnie sobie na przykład słuchać muzyki, tak? Żeby spokojnie słuchać muzyki. Albo, nie wiem, uczyć się języka jakiegoś angielskiego, chociaż teraz się nie uczyłem ostatnio, bo mi się nie chce, nie? Po to też, czyli tutaj odpowiedź jest jedna, że starsi kierowcy mają większe prawdopodobieństwo tego, że nic im się nie stanie na drodze. Więc tutaj chciałem ostrzec młodych kierowców, którzy uważają, że oni zdążą wyhamować, oni mogą przekraczać prędkość. No, że tak nie jest, że to jest wszystko do czasu. Raz nam się uda, to może nie raz. Nawet 100 razy nam się uda, tak, wejść w ten zakręt dość szybko, ale za 101 razem wchodzimy w ten zakręt, a za tym zakrętem będzie na przykład popsuty ciągnik rolniczy, tak? Albo kombajn, tak? Bo teraz są żniwa, zaraz się rozpoczynają. I niestety wbijemy się z tą pełną prędkością w ten kombajn, bo nie będziemy w stanie zahamować, tak? A różnie to bywa ze sprawnością i zresztą czasami takie, że faktycznie jest zakręt i komuś się popsuje jakiś tam sprzęt rolniczy, to nie jest tak, że ten kierowca od razu idzie, szybko ustawia, tak, te trójkąty ostrzegawcze i tak dalej. Czasami jest taki pech, że on właśnie akurat mu się popsuł ten ciągnik rolniczy i on teraz idzie z tym trójkątem, a my ciśniemy 130 i wchodzimy w zakręt, nie? Bo zawsze żeśmy wchodzili w ten zakręt, nam się udawało. No i teraz za którymś razem nam się w końcu, słuchajcie, nie uda. Tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że tutaj kogoś przekonałem do tego, że warto jeździć zgodnie z przepisami ruchu drogowego, żeby tych osób jak najmniej ginęło na polskich drogach. Teraz statystycznie troszeczkę się to zmniejszyło, ponieważ dziennie statystycznie kiedyś, kilka lat temu ginęło 9 osób, teraz ginie 8, czyli jakiś postęp jest. Pewnie to też wynika z tego, że paliwo jest drogie, z tego, że jest mniejszy ruch, bo część osób przesiadła się na rowery, tak, ponieważ paliwo jest bardzo drogie. Więc tutaj no nie wiem, jakie to są czynniki, ale na pewno też to, że właśnie większość kierowców jeździ ekonomicznie, nie dlatego, że lubi, tylko dlatego, że zmusza ich do tego sytuacja finansowa. Tyle na dzisiaj. Zapraszam do subskrypcji, do oglądania kolejnych odcinków i do zobaczenia. Cześć.